Bardzo fajnie pokrywa przede wszystkim te partie skóry, które wymagają tego no, pokrycia. <laughs> Anią, witajcie na kanale LaRose.
Dzisiaj 6 najlepszych podkładów idealnych na lato.
Przekrojowo przede wszystkim Wam pokażemy produkty do cery suchej, mieszanej oraz tłustej.
No, mamy nadzieję, że ten film o tych naszych pięknych podkładach Wam się przyda i spodoba.
Jeśli chcecie być na bieżąco, obserwujcie nas na Instagramie, TikToku, no i subskrybujcie nasz YouTube.
Także co, dziewczyny, zaczynamy?
Zaczynamy.
Zaczniemy od prawdziwej nowości marki Veoli, aż 4 kolory nowego kremu BB. To jest produkt o satynowym wykończeniu, przeznaczony do skóry wrażliwej. Nie ma zapachu, więc jednocześnie osoby, które mają alergię, nie będą przewrażliwione, nakładając go na skórę twarzy. A dodatkowo kolorystyka mi się bardzo podoba, ponieważ jest przekrojowa, więc myślę, że każda z nas znajdzie coś dla siebie i to jest bardzo ciekawe, że marka pielęgnacyjna wypuściła krem BB. To jest kosmetyk moim zdaniem mocno kryjący, jak na właśnie tego rodzaju produkt. Dodatkowo ma satynowe wykończenie, więc pięknie rozświetla, wygląda po prostu tak miękko na skórze twarzy i dzięki temu, że możemy sobie zmieniać kolorystykę, na przykład wymieniając po prostu wkład do takiego bazowego opakowania, możecie mieć ten kosmetyk przez 4 pory roku, więc w zależności od jasności albo też przyciemnienia Waszej karnacji, na przykład na lato, będziecie mogły po prostu wybierać sobie odpowiedni kolor. U mnie na przykład będzie to kolorystyka między 3 a 4, na przykład przy cerach jasnej między 1 a 2, więc w zależności od tego, czy się opalicie, czy też później zimą będziecie miały troszeczkę jaśniejszy odcień skóry, na pewno dobierzecie kosmetyk dla siebie. Jeżeli chodzi o mój kolor, ja mam akurat najciemniejszy amber. On jest dla mnie idealny, mogę powiedzieć, że może trochę czasami ciut za jasny, ale jest to kolorystyka, która bardzo mi się ładnie wpasowała, ponieważ jest delikatnie żółty, to jest przełamanie beżu. Jednocześnie krycie mi się bardzo podoba. Efekt na skórze jest bardzo ładny, ponieważ, tak jak mówię, przykrywa przebarwienia, ale nie wygląda to jak efekt maska. I co mi się najbardziej w tym kosmetyku podoba, to to, że jest bardzo trwały. On wytrzymuje Was przez cały dzień, a jednocześnie makijaż zaraz po wykonaniu jest perfekcyjny i tak się trzyma przez cały dzień. I teraz przejdę do kolejnego kosmetyku, który Wam chciałam pokazać, jeżeli chodzi o efekt takiej właśnie, może nie satyny, ale troszeczkę większego rozświetlenia. I tutaj dr. Jart jest taką marką jednocześnie pielęgnacyjną, bo jak wiecie, słynie z swoich produktów z ceramidami. To są kosmetyki odbudowujące naszą skórę, ale ma również produkt o wykończeniu takim satynowym i to jest akurat wersja z gąbeczką cushion. To jest gąbeczka, która przede wszystkim Wam bardzo ekspresowo nałoży podkład, równomiernie go rozprowadzi, a dodatkowo kolorystyka i ten paseczek w środku daje efekt właśnie takiego rozświetlenia, więc możecie ciemniejszy odcień nałożyć na przykład na zewnętrznych partiach Waszej skóry, a rozświetlenie dać pod oczami i właśnie na środku w centralnych partiach naszej skóry twarzy. Mamy oczywiście dwa odcienie, Więc w zależności od tego, czy jesteście jaśniejszej karnacji, czy też macie bardziej opalony odcień skóry, na pewno dobierzecie coś do siebie, także dr. Jart moim zdaniem jest bardzo fajnym rozwiązaniem, jeżeli lubicie satynowy i przede wszystkim bardzo rozświetlający efekt na skórze.
Kochaj swoją skórę na nowo, tak obiecuje producent marki resibo i taka jest prawda, słuchajcie, bo jak wiecie, sięgam po ten podkład BB regularnie, nie odpuszczam. Pomimo że veoli skradł również moje serce, po dużych rekomendacjach Madzi, to się oczywiście wszystko zawsze sprawdza, słuchajcie. Moja miłość cały czas jest tutaj do kremu BB resibo, oczywiście w kolorze Sunny Beige, to jest najciemniejszy kolor. I tak jak nieraz pytacie właśnie, do jakiego odcienia i karnacji ten krem będzie pasował. Ja uważam, że on jest bardzo dobry dla cer, nawet nie tak mocno opalonych, ponieważ pięknie się wtapia i można dozować aplikację. Również można to zrobić za pomocą gąbeczki veoli, która, powiem Wam, okazała się strzałem w dziesiątkę, bo nie sądziłam, że będę się kiedykolwiek malowała przy użyciu gąbki. Efekt tego dozowania wtedy podkładu, również tego resibo, jest idealny. Słuchajcie, generalnie ten krem BB najlepszy jest dla cer opalonych, ale również dla tych średnio opalonych, które chcą troszeczkę podkręcić sobie odcień skóry. No i co jest najfajniejsze w tym kremiku BB, to to, że jest rozświetlający, mega rozświetlający. Ja w tej chwili używam głównie ten krem. Mam wrażenie, że skóra jest po nim naprawdę taka świeża, nie przypudrowuje tego efektu glow, no bo po co? Po to stosujemy właśnie tego typu produkty, żeby ładnie wyglądało to, zwłaszcza latem. Także zachęcam naprawdę o resibo. Tutaj ta marka naprawdę się nam bardzo spodobała i jeśli chodzi o ten podkład, to jest geniusz nad geniusze. Bardzo podoba mi się też to opakowanie, o czym mówiła Madzia. Natomiast jeśli chodzi o wykończenie, to satynowe, a oprócz tego to nawilżenie skóry, które czuć, taka elastyczna jest ta skóra po nałożeniu tego podkładu. Też go stosuję bardzo często jako ten jaśniejszy odcień. Tutaj mam te przebarwienia, jak wiecie, to tak wygląda trochę jak pieprzyki, ale niektórzy zwracają na to mocną uwagę, zwłaszcza jak się jest w pewnym wieku i się ma cerę suchą, to ja bardzo lubię właśnie użyć tego jako korektora, także polecam serdecznie Veoli Botanica. Naturalne ekstrakty i naturalny wygląd. Myślę, że jest podkład na medal.
Dziewczyny, teraz przejdziemy do cery tłustej. Jak wiecie, cera tłusta nie lubi zbyt obciążających produktów, szczególnie latem. No i teraz te produkty, które Wam polecę, będą bardzo jasne, idealne dla takiej cery właśnie śnieżno-białej, <laughs> można powiedzieć. Więc zacznijmy od produktu marki Veoli. Zaskoczył mnie tym, że Ja zawsze jak nakładam podkład, zawsze potrzebuję pudru. No wiecie, cera tłusta, niestety. Ten produkt właśnie nie wymaga tego, co naprawdę mnie zaskoczyło, bo puder i ja to jesteśmy po prostu jedność, więc jeśli szukacie czegoś takiego bardziej satynowego, matującego delikatnie, no to marka Veoli. Odcień też jest bardzo świetny, jasny, bardzo świetnie się tutaj wtapiał w tą skórę, świetne ma też krycie, dobrze też nawilża w ciągu dnia, więc jeśli szukacie czegoś takiego na lato, myślę, że wybór idealny. Kolejnym kosmetykiem będzie cushion. Cushion mnie zaskoczył tym, że super szybko się go nakłada. Naprawdę powiem Wam, że jak nagrywałyśmy przebitki tutaj u nas w studiu, podkład nakładałam tak 2 razy dłużej, można powiedzieć, niż cushion, więc naprawdę jeśli chcecie tak na szybko, rano nie tracić czasu, to na pewno warto wybrać cushion. Jeśli chodzi o jego krycie, jest naprawdę mocne, więc jeśli macie na przykład przebarwienia, jakieś blizny potrądzikowe bądź inne rzeczy, które chcecie zakryć, myślę, że ten cushion świetnie je Wam zakryje. On też również jest taki dosyć, można powiedzieć, że matujący, więc cera tłusta myślę, że idealnie. Odcień również jest w porządku, aczkolwiek moim zdaniem, w moim odczuciu bardziej jasny jest krem marki Veoli, więc jeśli jesteście jasne, ale nie aż tak jasne, no to myślę, że ten cushion tutaj świetnie Wam się sprawdzi. On też lekko nawilża skórę, oczywiście chroni przed niekorzystnym wpływem promieniowania słonecznego, ale to już myślę, że każdy cushion koreański, wiadomo, w Korei bardzo dbają o to, żeby unikać słońca jak tylko można, więc jeśli chcecie mieć cushion, który nawilży, zadziała matująco, ochroni Was przed wpływem promieniowania słonecznego i też super jest kryjący, to myślę, że ten cushion świetnie się sprawdzi.
3, 4. Dziewczyny, jestem bardzo ciekawa, który z tych produktów wybrałyście, bo przekrojowo pokazywałyśmy Wam do różnych typów cery produkty, no i przede wszystkim o zupełnie innych wykończeniach. Satynowy, rozświetlający, mocno kryjący, więc matujący, no i też delikatnie nawilżający, więc dziewczyny, co sądzicie o tych produktach?
Matujący.
Więc ja jestem tutaj Śnieżką na tym kanale, mam bardzo jasną skórę, bardzo ciężko jest mi znaleźć odpowiedni podkład i marka Veoli naprawdę super jasny podkład wypuściła, który jest dla mnie idealny.
Dokładnie. Tak, bez efektu mąki, więc nie wybiela Gosi, a daje taki efekt zdrowej skóry.
Tak. <laughs> Tak.
A Ty co, Gosia, sądzisz?
No dla mnie akurat, jeśli chodzi o Veoli, to jest szał, po prostu jeśli chodzi o dopasowanie dla każdego rodzaju cery, bo tutaj mamy i tłustą, i mieszaną, i suchą, więc dla nas, dla wszystkich to jest takie totalne zaskoczenie, że one są tak, rozświetla i pięknie tak satynowo wtapia się w skórę, więc
Tak. Bo jest jednocześnie nawilżający. Dokładnie. No i jeżeli szukacie czegoś z większym kryciem, to zdecydowanie Some by Me. My z Gosią stwierdziliśmy, że on nie tylko się szybko aplikuje, ekspresowo, prawda?
Tak, super ekspresowo, naprawdę.
No i dodatkowo kryje, więc i przebarwienia, zaczerwienienia, też pozostałości po niedoskonałościach Wam pięknie przykryje.
<laughs>
No i dr Jart tą taflą pięknie, słuchajcie, to jest bardzo, bardzo ciekawy cushion, więc to są takie kosmetyki, które przede wszystkim szybko zaaplikujecie.
rozświetla cudnie.
No a Veoli przekrojowo nałożycie do każdego typu cery, także dziewczyny, testujcie.
Cztery różne kolory, więc słuchajcie, jest w czym wybierać.
Dokładnie. Dziewczyny, mam nadzieję, że subskrybujecie kanał na bieżąco, no bo tyle nowości, ile się ostatnio pojawia i tyle nowości, ile dla Was testujemy.
Tak.
Myślę, że warto być z nami na bieżąco.
Tak, koniecznie komentujcie, który podkład Wam się ewentualnie sprawdził lub macie zamiar po niego sięgnąć.
Tak, wszystkie linki macie oczywiście na dole, także zapraszam do subskrypcji. I co dziewczyny, żegnamy się?
Żegnamy się.
Trzymajcie się, cześć!
Annyeong!